Trening, jeszcze raz trening i każdy z zawodników ma być przygotowany do derbów z Zieloną Górą, bo nie wyobrażam sobie, że my tego meczu nie wygrywamy. To ma być wygranie derbów, to ma być e, przewaga nad naszym e, sąsiadem z Zielonej Góry, to mają być pozytywne emocje, wielkie święto okraszone na koniec zwycięstwem. I my musimy wygrywać z takimi drużynami jak Zielona Góra, bo tu już nie chodzi o ten podtekst derbowy, ale z drużynami pokroju Zielonej Góry, która jest w jeszcze gorszej sytuacji na chwilę obecną sportowej niż my, jeżeli chcemy w tej lidze pozostać. Będzie na pewno strefa kibica poprzedzała rozgrywanie tego meczu derbowego. Już Państwo mieliście okazję zobaczyć, jak ta strefa kibica wygląda. Ona będzie tylko coraz lepiej prosperowała, bo też tego się uczymy, też słuchamy ludzi, jakie mają swoje spostrzeżenia do niej. Natomiast na pewno będzie można przyjść z dziećmi, będzie można miło spędzić czas, będzie można coś zjeść, też coś skosztować bardziej płynnego, a dzieci w tym czasie będą mogły poszaleć na dmuchańcach, czy spędzić czas na konkursach, czy jeszcze innych przewidzianych zabawach. Podczas samego meczu na pewno będą też atrakcje i konkursy, które będą okraszone mniejszymi i większymi nagrodami. To, co będzie nowego, to będzie można również w drodze jednego z konkursów wygrać możliwość użytkowania samochodu osobowego przez pewien okres, który będzie przekazany od naszego, w użyczenie od naszego głównego sponsora, czyli grupy Gezet.